Szymon Miś, witam Was w 10. odcinku programu Nieobiektywnie na kanale YouTube'owym i podcaście Spotify. NaPrawdę. Dzisiaj trochę bardziej przyjemny temat. Otóż jest to, jak Wołodii, czyli Władimirowi Putinowi nie udało podzielić się społeczeństwa, czy to polskiego, czy to europejskiego, czy to natowskiego. Polacy, i tu mówię z całą odpowiedzialnością, z lewa i prawa, z rządu opozycji, z rządu i samorządu, stanęliśmy wszyscy na wysokości zadania. I oby tak dalej. Jesteśmy zjednoczeni w tym, żeby pomóc Ukraińcom. Pomagamy im, robimy wszystko. Załatwiamy mieszkania, załatwiamy jedzenie, prowiant, artykuły najpotrzebniejsze, załatwiamy dojazd. I robimy to często, też jak najbardziej legalnie, jak najbardziej, by Ukraińcy czuli się u nas jak najbardziej bezpiecznie. W dodatku cały zjednoczony świat zdecydował się na sankcje wobec Rosji i Białorusi też w niektórych wypadkach, czy to świat polityki, biznesu, finansów, czy świat sportowy. W końcu wszyscy razem się na to zdecydowaliśmy. Oczywiście też nie latają samoloty. Został wyprowadzony z Rosji system SWIFT, co jest bardzo dobrą informacją. I to na różnych szczeblach, na różnych polach, więc to jest bardzo dobra informacja. W dodatku Unia Europejska po raz pierwszy kupuje broń, więc być może to jest pierwszy przyczynek do Unii Wojskowej, także w Unii Europejskiej, czyli kolejny krok do federalizacji. To jest bardzo dobrą informacją. Federalizacja jest nam wszystkim potrzebna. Tak jak często też memy mówią, chętnie oddamy Węgry w zamian za Ukrainę. Bo Węgrzy oczywiście nadal się sprzeciwiają, nadal robią problemy, ale tak jak mówię, Węgrów możemy oddać, a Ukrainę chętnie przyjmiemy do Unii Europejskiej, tak samo do NATO. I naprawdę ta pomoc, jednocząca pomoc Finlandia, która po raz pierwszy daje komukolwiek swoje zasoby broni, czy też Szwajcaria, która po raz pierwszy działa w sankcjach, sankcjonuje cokolwiek. Po raz pierwszy w historii to jest nieprawdopodobne. Ale to tylko pokazuje, że dla dobrej sprawy zawsze się jednoczymy. I zawsze będziemy się jednoczyć. To jest piękne. To jest naprawdę piękne, co robi świat, by pomóc Ukrainie i Ukraińcom.
I naprawdę warto pomagać. Chociaż trochę. Czy finansowo wspierając Ukraińców, czy nawet wojsko ukraińskie, czy gdzieś tam jakieś materiały, żywność, ubrania, nawet mieszkanie. Wszystko, naprawdę wszystko i wszystkim możemy pomóc tym ludziom w potrzebie. Bo ci ludzie potrzebują naszej pomocy, potrzebują naszego wsparcia, dobrego słowa, wszystkiego. I naprawdę dziękujemy ci, Putinie. Zjednoczyłeś świat przeciwko tobie. Zjednoczyłeś cywilizowany świat przeciwko złu. Pokazałeś, co można zrobić, by czynić dobro. A tyle lat próbowałeś podzielić Unię Europejską, wprowadzać różnych ruskich agentów do Unii Europejskiej, ale nigdy, przenigdy ci się to więcej nie uda. Bo Unia Europejska jest zjednoczona, Unia Europejska jest jednym. I możemy się kłócić, możemy się spierać na poglądy, możemy nawet kogoś uważać za kogoś niedemokratycznego, ale nie w tym momencie. Bo w tym momencie wróg jest gdzie indziej. To jest nas wszystkich wróg. I o tym pamiętajmy, bo to jest wróg nas wszystkich. I z lewa, i z prawa, i z koalicji, i z opozycji. Wszystkich. I to na tyle w 10. odcinku. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie będą to dwa odcinki w tygodniu w tym momencie. Jeden we wtorki, drugi gdzieś w weekend. Także zapraszam, polecam moje media społecznościowe, a także inne pozostałe programy specjalne, które będą mówić nadal o sytuacji w Ukrainie i wojnie, którą wywołała Rosja Putina. Do zobaczenia. Informacje na bieżąco na naprawdę.blog oraz na fanpage'u na Facebooku. Śledź wszystkie informacje o Ukrainie i inwazji Rosji, także na YouTubie i Spotify. Specjalne odcinki programów nieregularnie będą nadal nadawane. Śledźcie je bez przerwy na moich social mediach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.